Witajcie, jestem Piotr Zawadzki, jestem coachem rozwoju osobistego i dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat prostoty.
Krótkie właśnie ten. Myślę, że to można spróbować.
Żyjemy naprawdę w skomplikowanym świecie, pełnym bodźców, pełnym informacji, które mogą być dla nas potwornie przytłaczające. Nasze życie jest coraz bardziej pełne zamieszania i chaosu. Im większy jest to chaos, tym mniej wiemy, co mamy robić i w jakim kierunku zmierzać, jak realizować swoje cele, jak odnaleźć motywację. Im bardziej czujemy się zmieszani, im bardziej nasze życie jest skomplikowane, tym trudniej odnaleźć satysfakcję. Wielu z nas pragnie prostoty, ale tak naprawdę nie wie, jak ją odnaleźć w swoim życiu, jak wypracować odpowiedni jej poziom, aby na nowo odnaleźć spełnienie. Chciałbym dzisiaj podzielić się czterema refleksjami na temat prostoty. Po pierwsze, popracuj nad swoimi celami. Zadbaj o to, aby cele były proste. Czasami obkładamy się masą celów. 15-20 celów dla naszego życia to naprawdę duża liczba, która może przytłoczyć, która może nawet nas sparaliżować. Spraw, aby tych celów było niewiele, ale aby ich jakość była naprawdę istotna dla Twojego życia. Pracuj na dwóch, trzech celach, które będą przemieniać Twoje życie krok za krokiem. Upraszczaj swoje cele. Po drugie, wprowadź prostotę do swojego zarządzania czasem. Codziennie potrafimy zrobić sobie z naszego życia niezły bałagan. Każda godzina naszego życia może być potężnie podzielona na wiele różnych zadań, działalności. Żeby odczuć prostotę w swoim życiu, należy uprościć też zarządzanie swoim czasem, zarządzanie swoim kalendarzem. Nie zawalaj swojego dnia, ale spraw, żeby było w nim dużo przestrzeni. Przestrzeni także na odpoczynek, przestrzeni na czytanie książek, przestrzeni na dobre relacje, przestrzeni, która da Ci poczucie, że Twoje życie jest proste. Po trzecie, wprowadź również prostotę do swoich relacji. Zadbaj o to, aby Twoje relacje były mniej skomplikowane, aby miały w sobie mniej negatywnych emocji, mniej rzeczy niewyjaśnionych. Wprowadź większy poziom klarowności i jasności do rozmów z innymi ludźmi, do tego, jak z nimi wchodzisz w interakcję. Pamiętaj, że proste relacje to proste, spełnione życie bez zbędnego zamieszania, chaosu, który sprawia, że czujemy się strasznie zagubieni. Dlatego upraszczaj swoje relacje, szukaj w nich jasności, klarowności, eliminuj wszystkie niedopowiedzenia i buduj szczerość.
Po czwarte, aby wprowadzić więcej prostoty do swojego życia, zrezygnuj z wielozadaniowości. Pamiętaj, że wielozadaniowość to mit. To, że masz wiele rzeczy na głowie, wiele zadań na głowie, sprawia tak naprawdę, że masz poczucie chaosu i zagubienia i obniża potężnie Twój poziom motywacji. Dlatego minimalizuj liczbę zadań, których podejmujesz się w każdego dnia. Im mniej ich będzie, tym bardziej będziesz mógł się skupić na wykonaniu, rzeczywistym wykonaniu ich. Poszukiwanie prostoty w życiu to prawdziwa sztuka, ale wierzę, że każdemu z nas się to uda, że nie zagubimy się w wirze wydarzeń, ale będziemy mogli odnaleźć prawdziwą, pełną spełnienia prostotę i uciekniemy od chaosu życia. Jeśli szukasz prostoty w swoim życiu, świetnym narzędziem do tego, aby osiągnąć jej wyższy poziom, będzie podjęcie się sesji coachingowych. Chciałbym Cię zaprosić do współpracy. Już dzisiaj skontaktuj się ze mną w sprawie Twoich sesji coachingowych ze mną. Wierzę, że pod wpływem naszych wspólnych spotkań i rozmów będziemy mogli odnaleźć niesamowite pokłady motywacji i klarowności w Twoim życiu. Pamiętaj, że pierwsza sesja przez Skype'a jest zupełnie za darmo. Dzięki temu chciałbym po prostu poznać Ciebie, posłuchać Twojej historii, zobaczyć, na czym Ci zależy i zarazem dać Ci okazję do zapoznania się z procesem coachingowym bez zobowiązań. Zapraszam już dziś.